Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Szymeq, i dzisiaj ze mną Narf.
Hej!
I gramy w Blocked in Combat na Realmsach, bo uznaliśmy, że to jest bardzo fajna gierka, a ja też uznałem, że dawno jej na e, YouTubie nie było, więc czas do niej trochę powrócić. No, więc słuchajcie, może już zacznijmy sobie.
Otóż to.
Ja sobie wybiorę żółte.
Dobra. O, ja wziąłem...
To może iść na niebieskie.
Dobra, chcę, ja chcę niebieski, bo ja chcę to jest pod kolor sweterka w takim razie.
Okej, a ja żółte, bo, bo banany na przykład. No, <laughs> bo banan.
Ale gdzie ty masz... Aha, no nieważne. No dobrze, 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 dobrze.
Dlaczego nie? No dobra, więc w takim razie mm, nie, nie regeneruje mi się to nadal. Ty widzisz to, jak się bloki tworzą?
Nie mam słońca przed sobą.
Ja też mam właśnie słońce, więc coś nie działa tak, jak po, po, powinno.
O, teraz mi się generują.
Mi nadal nie, nie, nie generuje się. No ale dobra. W takim razie czas zacząć.
O.
Nie słyszę ciebie.
O kurczę, ciebie też nie.
Czyli to jest znak, że jest ok.
Że jesteśmy w miarę daleko.
Dobra, bo słuchajcie, już w sumie <laughs> nie wiem, który raz to nagrywamy.
<laughs> Trzeci?
Ale zawsze byliśmy praktycznie trzy razy, tak idealnie obok siebie byliśmy za każdym razem, nie?
Czwarty? No, mniej więcej.
Więc to była masakra. Nie słyszałeś mojego kowadła?
Eee, chyba nie.
Dobra, więc to nie jest źle.
Wydaje mi się, że nie. Aż tak się nie przysłuchałem.
Mhm, dobra, więc w takim razie ja muszę poszukać jeszcze trochę drewna. O, okej, widzę jakieś. Ale bardziej od drewna to potrzebuję chyba, oho, właśnie tego. O, i właśnie tego też. Dobra, czyli mam to, co chciałem.
O matko, ja już się boję.
Dobra, udało mi się to złapać jakimś cudem. No i dobra, mam to, co potrzebowałem. Więc Narf chyba masz przekichane.
Tak mówisz? Tak sądzisz?
Tak, tak się, tak się, tak się mówi chyba.
Tak uważasz? Taki jesteś pewny? O kurczę.
Tak się chyba mówi, przekichane.
No, chyba tak.
Dobra. Ja biorę sobie kowadła do ekwipunku i będę na ciebie zrzucał jak co, okej?
Czemu?
Bo taką taktykę mam.
<laughs> Nie podoba mi się.
<laughs> Nie chcesz, żebyś miał na głowie kowadło?
Nie, jakoś tak nie podoba mi się ten pomysł.
Dlaczego nie?
No a czemu miałbym mieć kowadło?
Spoko pomysł. Naprawdę. Dobra, okej.
No kurczę, czemu nie mogę znaleźć jednej głupiej rzeczy tak bardzo mi potrzebnej?
Drewna czy kamienia?
E, żelaza.
Aha. To też w sumie true. Dobra. Ja już mam tutaj tyle żelaza, tyle diaksów obok siebie, że zaraz się szukam, stary.
No ja diaksów też mam dużo, ale nie mam czym ich wydobyć.
Mm. Aha. To masz problem.
No trochę.
Chyba że już nie masz, bo się tak trochę uśmiechnąłeś. Więc już problemu możesz nie mieć. E, dobra, tutaj zbieramy sobie tak, jeszcze kolejny diak.
Naprawdę no.
E,
O, mam, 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 mam.
mm, to super.
Gites.
Dobra, ja mam tak tutaj i zaraz będę mógł ciebie szukać w miarę tutaj.
Już.
Hmm. Ja już mam cały tutaj set, więc...
Więc nie ma co się tutaj...
Cały set?
No.
Jaki?
No diaksowe.
Co?
No jasne.
Yeah.
Dun, dun. <laughs> Jak tam narf?
Fajnie, dobrze się bawię na ogół.
Aha.
Super zabawa.
O kurczę, jestem przy dwóch ścianach w sumie. Śmiesznie. Śmiesznie wyszło.
No, bardzo.
Mhm. Dobra.
Dobra.
Ale zapomniałem... O, nie tak. Dobra. Zapomniałem o jednej rzeczy. Yy, I nie widzę, gdzie to jest. Okej, tutaj. Dobra, więc zrobimy sobie coś takiego. Mm, I mam jeden pomysł także, wiesz? Mam jeden pomysł.
No ja, śmiało, opowiadaj.
Ale to ci powiem zara. Nie, znaczy nie, nie powiem ci, jak zobaczysz mnie, to wtedy się dowiesz.
No dlaczego dopiero zaraz?
Mhm.
A co ty taki tajemniczy?
No, moment, moment. Eee, tylko muszę coś znaleźć, okej?
Boże, już jakieś strategie obmyślasz? Super, super.
Ta. Jak najbardziej. Dobra, tylko nie wiem, czy ja to już jeszcze mam gdzieś. Okej, mam. I słuchaj, e, zróbmy coś takiego. Ale masz strasznie teraz mikrofon ci słychać.
A sorry, bo wstrzymałem.
No właśnie.
W sensie myszkę jakby.
No spoko, spoko. Dobra, a ja muszę porusz- wyruszyć jednak na poszukiwania, bo to był troll stary oczywiście. Że miałem wszystko. Dobry, tr- wyszedł troll? Czy nie?
Jaki? Bo nie słyszałem teraz.
Że mam wszystko. Że mam cały już set.
Aha. A masz czy nie masz?
To był troll. To był troll.
Aha, no to dobrze.
Fajny, śmieszny troll wyszedł?
Uspo- uspokoiłeś mnie trochę, tak.
Może, może, można, można zostawić łapkę w górę teraz?
Wyszedł ci. To było najlepsze, na co się kiedykolwiek nabrałem. Mhm.
Okej. To fajnie, cieszę się, że się nabrałeś na taki śmieszny żart.
No spoko, spoko.
Mhm, bo ja na przykład też się nabrałem na mój żart.
Tej?
O, słyszę cię. Mhm. A ty mnie słyszysz?
No, nie wiem jeszcze.
Mamy weakness w ogóle, zauważyłeś? Że aha, że nie możemy się bić. Bo jest ustawione, że możemy na... Przez jakiś czas nie możemy się bić. Dobra, więc jak cię słyszę tam, to pójdę w drugą stronę. Mm, mniej więcej tam gdzieś. O, i to chyba dobry wybór. To chyba dobry wybór był, Janek.
Janek?
Tak. Bo to jest mój głos w głowie.
Masz Janka w głowie?
No.
Matko święta. To jest trochę straszne, wiesz o tym.
No. Nie, dlaczego?
No... Dlaczego nie?
Dlaczego tak? Aha, dobra.
Osób ma głosy w głowie.
A ty nie masz nigdy, nie miałeś nigdy głosów w głowie?
Yy, no... Zależy jakiego.
Aha. Masz taki zły i dobry głos w głowie na przykład?
Tak, dokładnie. Takiego aniołka po prawej i po lewej, nie?
Dobra.
No.
Okej. Co tutaj mogę... Dobra, jeszcze nic specjalnego.
No ja może zrobię na razie coś takiego, żebyś... Żebyś się nie domyślał mojego trolla, wiesz?
O kurczę, co to za troll w takim razie?
A jeszcze śmieszniejszy niż tamten.
Jeszcze śmieszniejszy? A on może być jeszcze śmieszniejszy?
Mhm.
Kurczę, to nie wiedziałem.
<laughs> Tamten był po prostu taki, wiesz, jeszcze...
<laughs> To najlepsza rzecz, stary.
Tamten jeszcze nie był tak śmieszny, jaki chcę zaraz zrobić śmieszny troll w Minecraft. Ale już się szykuję do zrobienia tamtego trolla śmiesznego, wiesz? Już, już jestem prawie przygotowany.
Dobrze, wierzę.
Mam strasznie dużo śmieci w ekwipunku, wiesz? Oho, kombat. Możemy już się teoretycznie bić.
O, fajnie. Ale dajmy sobie może jeszcze chwilkę.
Ale nie... Nie, dlaczego? Ja się, jak, jak ciebie znajdę, to będę cię bił po prostu.
No, no tak nie znajdziesz, no.
A sądzisz, że cię nie znajdę?
Myślę, że jednak ci się uda kiedyś tam.
Kiedyś cię znajdę. To twoja ulubiona piosenka, co nie?
Tak, to najlepsze na świecie.
Tak, bo my się zawsze bawimy w hide and seeka. To dlatego. Tak, tak. Wymyślcie się teraz mieć jakieś głupie pomysły w głowie. A to nie, nie. E, dobra, moment. Ja muszę coś znaleźć. Jedną rzecz. Tutaj miałem taki mój ulubiony, jedną rzecz ulubioną. To była chyba ta. Oho. To jest właśnie to. Dobra. To lubię. Szanuję. Oho. I teraz to. Okej, to mi się podoba. Mm, tylko jest jeszcze jeden problem.
Jaki?
Kurczę, za, stary, za dziesięć minut będziemy już będziemy świecić. Tak jak...
Ale to za dziesięć minut dopiero. To źle to jest czasu?
Mhm. No ale co, co jak dziesięć minut?
Przecież to dziesięć minut to możesz nawet...
Wiesz, jak szybko dziesięć... No. Nagrać odcinek.
To możesz nawet... O właśnie, i go wrzucić. <laughs>
Mhm. Na przykład. Ale może nie tak szybko. Nie tak szybko. Bo jeszcze czeka nas tutaj chwila rozmowy, co? Na przykład.
Ale gdzie ta rozmowa?
Skąd w ogóle wlatują stare ryby? Tak się zastanawiam.
Co?
Ryba ci nie wyleciała? Aha, może spocząć.
O czym ty mówisz, Damian? Szymek. Boże.
Słyszałem cię.
O, ja chyba ciebie też nawet.
Ja nawet chyba ciebie też nawet.
Uuu.
Okej, mi się coś podoba jedna rzecz. Okej. Widziałem tam jeszcze jedną, ale raczej jej nie potrzebuję, bo potrzebuję wrócić do jednego miejsca. Dobra, do tego miejsca. I teraz tak, to. Dobra, wszystko git. I teraz tak. O, kurczę, dobra, muszę coś z tego zabrać. To zabiorę to, tak dla beki. Dobra, to w takim razie, słuchaj. Yy, idę cię szukać.
Dobrze, śmiało, śmiało.
Ta? Teraz tak śmiało, śmiało, a zaraz uciekaj stąd.
Mhm.
Tak <laughs> będzie.
Tak będzie, no.
Mm. No a mi się to jeszcze... Ej, lol, ile diaksów w jednym miejscu. Przecież bym tutaj całą...
Ja właśnie teraz też.
Ja ciebie nie słyszę teraz. Hmm. Jeszcze nie, się nie dokopałem do żadnych twoich tunelów, stary.
To dobrze.
Co mi tak trochę nie ułatwia życia. Ale cały czas chcę znaleźć je, wiesz?
Mhm.
Okej. Nadal nie widzę twoich tuneli. I nie słyszę ciebie w ogóle. Może gdzieś się czaisz i chcesz być strasznie cicho, no?
Ja? Nie.
A nie, faktycznie. Jednak jesteś w miarę głośno. No.
Uuu, kilofem dostałeś.
No, na, kowadło mi spadło na głowę.
Znaczy... No.
Więc całkiem spoko. Dobra. Słuchaj. Jak się bawisz?
A fajnie, nigdy się lepiej nie bawiłem, naprawdę.
Ta?
No.
Dobra. Tak nie mam co tutaj dać. Dobra, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Ja się pobawię jeszcze.
Mhm.
I cały czas nasłuchuję ciebie, czy nigdzie cię nie ma. Okej, na razie to tak. Mm, trochę ciekawą mam strategię, ci powiem. Ale nie domyślisz się jej, jak co wiesz?
Dobrze. Skoro tak mówisz.
No, bo on, ale serio, nie ma szans się domyślić mojej strategii. Okej, to też gówno.
Co? <laughs>
A nic, nic. O nie, nie mam już, dobra, to kit. E, mogę zrobić tylko jedną rzecz. Tylko muszę coś jeszcze zdobyć, dobra. Mm, no, z tego mogę na przykład i z tego. I teraz może mi się uda, tylko potrzebuję jedną rzecz. O, właśnie to. O, słyszałem, jak kopałeś.
Mhm. Uuu, a ja słyszałem, jak tam biłeś kilofem mocno. Nie oszczędzałeś.
No. A ja w takim razie ciebie zaczynam szukać. Już tak konkretniej.
Śmiało.
I wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko siebie.
Wiesz, że mi się też tak wydaje?
Ta? Tylko że ja nadal się nie dokopałem do żadnego twojego tunelu. Ale idę, stary, na słuch. Gdzie ty jesteś? Dokopałem się do twojego tunelu.
No.
Ale cię nie widzę.
Hmm, mogłeś być tutaj dawno w sumie. Albo stąd szybko uciec mogłeś.
Nie wiem już sam gdzie jest.
Gdzie ty kopiesz? Słyszę cię tak bardzo jak nigdy, stary.
Aż tak? Nie! Kliknąłem niechcąco.
Ho, co takiego kliknąłeś?
Eee...
Hmm?
A nic.
Okej.
Czy ty masz potki? Czy mi się wydaje?
O nie, nie mam. Ale zablokowałem się w bloku, stary, poczekaj. O matko, coś się stało z serwerem. Nie bij mnie tak szybko.
Mogę czy nie mogę, bo nie wiem.
Już możesz. Tylko...
Co ty masz?
No. Aha. Aha. No, zaczyna się walka. Okej. Jak się bawisz?
No nie!
No i easy win. Nie wpadłeś na to, żeby mieć tarczę, nie? Co? Ale się skupiłeś strasznie, stary, nic nawet.
Nie, po prostu mi babcia teraz wyszła z owocami do pokoju.
Tak, tak.
I centralnie, no centralnie teraz nawet, patrz, słyszysz talerz?
Słyszę, słyszę, ale po prostu przegrałeś.
I owoce, no właśnie. Centralnie teraz stała obok mnie, nie chciałem nic mówić przy niej teraz tak. Ja nie mogę.
<laughs> Co? Ale stary, tak się uzbroiłem, że masakra.
Totalnie idealnie na walkę przyszła, no ale dobrze, no.
No więc jeśli chcecie oczywiście więcej tej, tej z tej minigierki odcinku.
Kochana, bo mi owoce dała. W ogóle, cześć, sorry, że, sorry, że przerwę, ile ci zostało?
Dużo strasznie, bo miałem tarczę, przecież się broniłem.
O matko, ja nawet nie wiedziałem, że w Minecrafcie można tarczę zrobić, tak.
<laughs> No więc jeśli chcecie może kogoś bardziej takiego skillowego w Minecrafcie na kolejny odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszę, kto to może być.
Boże.
No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo! Pożegnałbyś się może, co?
Pa, pa.
No właśnie. Niekulturalny. Narfie. Cześć!
Hmm.
Fu!